Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Gimnastyka. Gimnastyka. Rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Na jedną stronę, na drugą. I raz, i dwa, i trzy, i rozluźnienie. I pięść w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I boksujemy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i rozpoczynamy rozgrzewkę. Głowa na boczek, na ramię. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Przechylamy głowę na drugą stronę. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Rozluźnienie. Głowa do przodu, pochylona, brzuch wciągnięty. Oddychamy, barki mamy opuszczone. Wdech, wydech, wyprost i głowa odchylona do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na bok wracamy. Każdą z pozycji staramy się utrzymać przez 5 oddechów. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dobrze, wyprost, druga strona, 5 oddechów. Głowa luźna. Wyprost i do przodu się pochylamy i rozluźniamy. Rozciągamy mięśnie karku. Wyprost i głowa do tyłu. Było 5 oddechów, no to lekko się rozluźnijmy. I teraz zadbamy o owal twarzy. Robimy to regularnie, żeby to dało jakiś efekt. Głowa w bok, Do tyłu i broda wysoko. Ważne, żeby broda była wysoko, żeby te mięśnie tutaj mocno pracowały. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Tak, przechodzimy na drugą stronę i znowu bok do tyłu, broda wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wracamy do pierwszej strony. Broda wysoko. I druga strona. I rozluźniamy. Głowa na jedną stronę, na drugą. Patrzymy na jedną stronę, na jedną ścianę, na drugą, wysoko. Dobrze. A teraz barki. Raz jedna strona, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kręcimy młynki. 3, 4, 5. Do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Luźne ręce na jedną i na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Pochylamy się do przodu. Dłonie mamy na biodrach, a plecy staramy się mieć wyprostowane. Powoli, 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 powoli. Coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. Wyciągamy ręce do przodu. Staramy się dotknąć do maty albo maty na materacu trudno takie ćwiczenia wykonać. Wdech, wydech, czy na kocu, nie wiem, na czym ćwiczycie, ale żeby nam było wygodnie. Wdech, Wydech, wdech, wydech. Jeżeli nie damy rady tutaj dojść dłońmi do materaca, to sobie tutaj gdzieś opieramy łapki na goleniach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Dłonie na kolana i kręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz jedno kolano do przodu, drugie kolano do przodu i raz, i dwa, i raz, i dwa, i jeszcze raz, raz i dwa. Opieramy sobie dłonie o kolana i powoli, powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Chodzi o to, żeby rozluźnić, żeby krew zdążyła odpłynąć nam z głowy w dolne partie ciała. Siedzimy w siadzie skrzyżnym. Wdech, wydech, wdech, wydech. Skręcamy leciutko na boczek, ręka na przeciwległe, na drugie kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy na pierwszą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i rozluźniamy. A teraz kładziemy się i ćwiczymy wszyscy. Stopy mamy w tej chwili na macie. Tak. I ręce wzdłuż ciała, zginamy stopy, tak. I wyprostowujemy. Raz, dwa, trzy. A teraz przemiennie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Podnosimy nogę do góry. Kręcimy nią kółeczko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa wraca na matę. Drugie kółeczko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie stopy na macie, jedna noga wyciągnięta. I teraz kółeczka na bok. Raz, dwa, 3, 4, 5. Noga wraca na matę. Teraz druga. Raz, dwa, 3, 4, 5. I do środka. Raz, dwa, 3, 4, 5. Stopa na macie. Trochę rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz powtórzmy. Raz, pierwsza noga. 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Pracują mięśnie brzucha również do środka. Raz, 2, 3, 4, 5. Stopa na matę. Wdech, wydech. Druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5. I do środka. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Przytulamy sobie kolana do siebie i masujemy kręgosłup. Kręcimy 3 kółeczka nogami w jedną stronę i 3 kółeczka w drugą. Stopy wracają na matę. Składamy sobie dłonie wnętrzem do środka i między rozchylone kolana staramy się jak najgłębiej wejść dłońmi. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. A teraz z jednej strony kolana jednego i z drugiej, tak? Uwaga. Raz, 2, 3, 4, 5. Kładziemy się, rozluźniamy trochę. Wdech, wydech. Dalej dłonie mamy złożone. I teraz łączymy, czyli między kolana i boki kolan. Uwaga. Raz, 5 razy. 2, 3, 4, 5. Kładziemy głowę na macie, lekko rozluźniamy mięśnie karku. Wdech nosem, wydech ustami. Wracamy do ćwiczenia. Między kolana i boki. Raz, 2, 3, 4 i 5. I rozluźniamy się. Kładziemy głowę na macie, lekko rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech i wydech. Ręce teraz w górę, stopy leżą sobie wygodnie na macie, nogi rozciągnięte i jedna ręka wyżej, raz druga. Troszeczkę rozluźniamy barki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz troszeczkę szybciej, 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Odpoczywamy. Głęboki wdech nosem, wydech ustami. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobrze, unosimy nogi w górę. Łydki są równoległe do maty, ręce w górze. I teraz opuszczamy jedną rękę i nogę od drugiej strony. Raz. I potem zmiana, tak? I żeby nam się nie pomyliło, bo jest to ćwiczenie na koordynację, czyli mózg pracuje. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana, rozluźniamy się troszeczkę. Wdech, wydech i druga strona. Raz, dwa. Wracamy do postawy. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, pięć razy. I jeszcze raz. I przytulamy kolana. W jedną stronę trzy kółeczka i w drugą trzy kółeczka. Dobrze. Rozluźniamy sobie stopy i ostatni raz, jak ktoś da radę 10 razy powtórzyć ćwiczenie, będzie super. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I kolana przytulamy i rozluźniamy się. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. A teraz kładziemy się na boczek. Podpieramy tutaj ręką, stabilizujemy boczną pozycję. Stopa do stopy i rozciągamy. Raz, dwa, 5 razy, 3, 4, 5. Odpoczywamy chwilę. Wdech, wydech. Jeszcze raz, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moment odsapki. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I odsapka. I wdech, i wydech. Przechodzimy na drugą stronę. Podpieramy sobie głowę drugą ręką. Stabilizujemy pozycję. Stopa do stopy i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I odsapka. Wdech, wydech, wdech, wydech. Kładziemy się dalej na plecach. Chwytamy za stopy.
I rozluźniamy. Raz, dwa, trzy. A teraz stopy do siebie podeszwami, tak? I przyciągamy podeszwy do siebie. Raz. Stopy. <laughs> Z podeszwami oczywiście. 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Stopa do stopy, tak. I raz rozluźniamy sobie staw biodrowy. Jeden i drugi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. I do tyłu. I ostatni raz. Stopy do siebie, tak. I przysuwamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. I do tyłu. I stopy na matę. Wyciągamy się na całą długość. Rozluźniamy po ćwiczeniach. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Chwilę leżymy, oddychamy, powietrze nosem nabieramy, wydychamy ustami. A teraz stawiamy sobie jedną stopę na macie. Przekręcamy na boczek, podpieramy się ręką i przechodzimy do siadu. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Oddychamy, mamy dłonie na kolanach. Wdech, wydech, wdech, wydech, przeciągamy. Tak, ja teraz będę miała przerwę w ćwiczeniach około tygodnia.
Ale Wy, Państwo, możecie ćwiczyć, bo tam jest nagranych sporo filmów, także można spokojnie poćwiczyć. Mam jeszcze jedną prośbę. Tam podałam taki link. Jeżeli podoba się Wam to, co ja robię, <laughs> codzienne nasze ćwiczenia, tam po wciśnięciu ukazuje się taki moment, że zapraszacie mnie na kawę albo za 5 złotych, albo za 10. Tam są takie tego. I to tyle mniej więcej kosztuje i to będzie dla mnie dowód, że podoba się Wam to, co ja robię i to mnie będzie motywowało, że jednak jest sens w tym, co robię wspólnie z Wami. Cześć kochani, ręce w bok, w górę podnosimy ręce, rozciągamy się i z wydechem opuszczamy dłonie w dół, umieszczamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń, czyli po przerwie. Miłego okresu tego beze mnie. <laughs> Do widzenia, kochani.